A więc siemaneczko, jak już tu jesteś, zostaw coś po sobie, witam Ciebie serdecznie. Na dzisiejszy cel sobie bierzemy kłopoty z grabarzem, kłopoty grabarza, zlecenie to jest. Więc oczywiście przechodzimy sobie do miejsca tego zadania. Dobra, misklik. Tutaj. No. Więc to jest na nasz level, zobaczymy. Tak naprawdę zaczynałem od razu praktycznie z żadnym HP tutaj. Wziąłem jaskółkę, bo szkoda mi tego odwaru, jak będę medytował, żeby mi minął.
Jak polazłam po chrust do lasu.
Więc zobaczymy na razie na tej jednej jaskółeczce. Możemy ewentualnie zobaczyć, czy nie mamy czegoś do jedzenia. No, mamy, więc why not?
A czym mam chatę ogrzać?
Chlebek, jakaś kanapa i tak sobie zregenerujemy trochę te zdrowie.
Dobrego
Przychodzę w sprawie zlecenia. Podobno macie tu jakieś kłopoty. Coś rozgrzebuje groby.
Żeby tylko. Na żalniku co i rusz jakieś się paskudztwo lęgnie. Powyżera co świeże i odchodzi. Ostatnio znowu się zaczęło.
O.
Myślałem, byle po zmroku nie wychodzić, drzwi dobrze zamknąć, ale potem dzieciak zniknął.
Na cmentarzu?
Nie, z wioski. Kajtek taki mały, co to by sam tu nie zaszedł. A pod wieczór jakby kwilenie słyszałem.
Ale nie wyszedłeś sprawdzić, co się dzieje.
A co ja, głupi? Na potwory Wiedźmin potrzebny.
Dobrze, przede wszystkim targujemy się.
Porozmawiajmy o nagrodzie.
Myślę, że 260 będzie w porządku.
To uczciwa cena, jak za takie zlecenie. Ja się trochę na tym znam.
Dobrze.
Sprawdzę, co tam się dzieje.
Zrobił research nasz grabarz. Zna się, to już nie jest tak, że możemy go kantować. Czyli tutaj na górce jest cmentarz. Już mamy tam do czynienia z jakimiś potworami. W ogóle, tak myślałem. Na 9. poziom są. O.
Dobrze. Gule wykończone.
Gule mogły wykopywać zwłoki, ale na pewno nie porwały dziecka ze wsi. Warto tak czy inaczej obejrzeć te groby. Rozgrzebany bez użycia narzędzi.
Czyli jakieś hieny cmentarne, ewidentnie. To nie rozchodzi się o gule. O jakichś potworów.
Rozgrzebane motyką?
Dzieło.
Nie, widać ślady szponów.
Ślady szponów. To nam wskazuje jednak na pierwszy trop. Co tu jest?
Rozkopany grób całkiem świeży. A cuchnie starym trupim jadem. Ciekawe, dokąd zaprowadzi mnie ten smród.
Trupi jad. Okej. Prowadzi nas aż tam. A nawet nie zobaczyliśmy, co jest w środku, więc żeby tego nie przegapić. Spodnie kawalerzysty. Dobrze. Jeszcze się ciągnie ten zapach. Tu jest niedźwiedź. Okej, do domu.
Cokolwiek tu mieszka, wybrało dość nietypowe miejsce potrafi używać narzędzi, jest rozumny, albo chociaż sprytny.
Skoro ten stwór potrafi
Coś tu się gotuje. O, to chyba kość udowa dziecka.
Nie brzmi to dobrze.
Magiczny krąg z czaszek. Najwyraźniej potwór dzięki nim czerpie siłę z miejsca mocy. To musi być baba cmentarna. Dzięki mocy czerpanej z czaszek poczuła się tak pewnie, że zaczęła zapuszczać się do wioski. Jeżeli zabiorę czaszki, będzie musiała pójść po nowe na cmentarz i tam ją dopadnę. Na pewno się wścieknie. Teraz wystarczy poczekać na nią w nocy na cmentarzu.
Czyli jednak baba cmentarna. Ciekawie. Zdziwiłem się, bo myślałem, że tutaj jednak będzie mowa o jakichś rabusiach. Czyli powrót na cmentarz.
A więc przyszła.
Złodziej zabrał czaszki, moje czaszki niech wykopie własne.
No i przyszła. Twój zły dzień.
No i tyle z baby. Dostaliśmy fajny miecz chyba. Sprawdźmy, co to jest. Niestety mamy lepszy, albo istety. To jest typowo na znaki, widzę. I ma 3 miejsca na gniazda. Nasz ma takie typowo damage'owe. Nie, nasz jest lepszy. Mamy po prostu lepszy.
Jedź, Płotka!
Czyli wracamy do grabarza.
Zbój na zbóju, grasanty, kurwie syny. Jedziemy! Przychodzę w sprawie zlecenia.
I co?
Załatwione. To baba cmentarna rozkopywała groby i porwała dziecko.
A właśnie, co z tym małym?
Dziecko nie żyje.
No, tak myślałem.
Co z nagrodą?
A nie zapomniałem, nie. Naści i dziękuję za pomoc.
Proste zlecenie wiedźmińskie.
Bywaj.
Wioska jest teraz spokojniejsza. Eks wpadł.
Jak widzicie, tak naprawdę już nie ma nic na nasz poziom. Wszystko jest powyżej naszego. Potwór z bagien. Możemy tutaj sobie odbyć podróż po jeszcze tutaj właśnie nagrodę. Trochę złota wpadnie na pewno. Dobra. No proszę.
Wlazł pies do kuchni i porwał mięsa ćwierć.
Jak kucharz to łobaczył, zarąbał go na śmierć.
Spuścił z niego krew, skórę zdarł z głuptaska.
Śmieje się i mówi, smaczna ta kiełbaska.
Kucharz to morderca i ohydny głupiec. Teraz my go podpalimy po to, żeby upiec.
Raz, dwa, trzy, po krzesiwo biegniesz ty!
Bardzo ciekawa wyliczanka.
Ktoś ty, idź stąd.
Na bagnach zgubiła się młoda kobieta. Miała szare włosy i bliznę na twarzy. Widzieliście kogoś takiego?
Tu nie ma żadnych dziewuch. A ja to co jestem? Co z ciebie za dziewucha? Dziewuchy mają cycki.
Właśnie. Kiedyś jak przez wieś wojsko szło, to wioskowy dziad krzyczał. Chowaj ta dziewki po lasach! Niech żołdaków cyckami nie rażą, bo biada im. Tak mówił.
Dobra.
A jest tu jeszcze ktoś prócz was?
Znaczy się kto?
Ktoś, kto mógł widzieć tę dziewczynę.
Jak sześciookie drzewo?
Drzewo w tym roku śpi. Może Janek.
Janek.
A co to za rozmowy? Co za pogaduszki, ja się pytam? Tu nie wolno być nikomu, tylko dzieci. Moje dzieci tu mogą być. A tyś co za jeden, z bronią jak bandyta?
Rozmawiałem z dzieciakami o dziewczynie, której szukam.
Ja byłam bardzo ładną dziewczyną. Nosiłam taki długi warkocz, co mi go mamusia pletli i sukienki miałam w kwiaty.
Może ją widziałaś, młoda, ma szare włosy.
To twoja narzeczona.
Raczej córka.
Córka. Moja śliczna, dobra córeczka i ta jej siostra. Gdzie one teraz są? A może krzywda jakaś im się dzieje?
Dosyć tego. Zadałem proste pytanie. Widzieliście tę dziewczynę czy nie?
Nie bójcie się.
Nie ma się co bać, babciu. Jemu zależy, to się złości.
Może Janek coś wie. Zaprowadzę go do Janka, zanim go szlag trafi.
Janek jest zmyślony, a ty nie powinieneś używać brzydkich słów. Marsz do chaty. Za karę będziesz stał w kącie. Już ja cię przypilnuję. A ty przestań straszyć dzieci. Idź sobie stąd. Idź!
No to nic się nie dowiemy chyba. Janek nie powie nam o poranku jego. Ale dobrze, kochani, to będzie w następnym odcinku. Teraz, tak jak mówiłem, idziemy sobie odebrać to zlecenie. I tutaj jest nasz chłop.
Wiedźmin, witajcie.
Gdzie moje pieniądze?
O tu, dwa razy więcej, tak jak się umówiliśmy. Kto jak kto, ale ja dotrzymuję słowa.
Za drugim razem, ale mniejsza z tym. Dzięki. I niech ci się wiedzie.
No to ładnie, dostaliśmy doświadczenie i pieniążki. Więc kochani, na ten moment serdecznie dziękuję, że jesteście. Zostawcie coś po sobie. No i do następnego. Yo!